Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam wszystkie osoby z podznaku Szczura, które są w roku, z miesiąca lub z dnia na prognozę na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, rok Smoka Drewnianego. Kochani, rok Smoka Drewnianego oficjalnie zaczyna się dzisiaj o szesnastej dwadzieścia dziewięć, więc serduszka tutaj, no, dla niektórych będzie super, dla niektórych po prostu ostrożności. I oczywiście wymienię kilka, e, znaczy wymienię lata, e, kochani, ale Wy też sprawdźcie, jaki macie w miesiącu, czy macie w miesiącu na przykład w grudniu ktoś jest ziemią, czy ognistym i tak dalej, i wtedy będziecie wiedzieć, e, co Was może też spotkać. Więc co, zaczynamy czytanie i teraz, ta, teraz tak, to jest, powiem kierunki, jakim jesteście człowiekiem i jakie kierunki jest, jakie, jakie kierunki dla Was są najważniejsze, y, serca na całe życie. Teraz jest potrzebna po prostu Wasza y, data, czyli Wasz rok urodzenia, kochani. Dwie ostatnie liczby. Jeżeli y, mamy na przykład y, sześćdziesiąty pierwszy, czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy, czyli sześć dodać jeden jest siedem, tak? I jest to związane na przykład z zachodem, człowiek z zachodu. I takie kierunki e, są dla Was odpowiednie. Jeżeli ktoś mi powie, ja mam e, no, kłopoty ze zdrowiem, no to kochanie, śpisz e, lub masz miejsce źle związane, jeżeli chodzi o zdrowie i zmień kierunek, łóżko przystaw czy cokolwiek, nawet nie, kto ci do sypialni wchodzi? Ty i twój partner, tak? Więc kochani, to jest po to, żebyście wy się czuli lepiej, żeby, żebyście, czy macie problemy finansowe, zdrowotne, miłosne, czy cokolwiek, żebyście szli do przodu, nie to, że po prostu załamani i depresja. Więc co? Teraz ja Wam podam, kochani, jakie liczby są związane i jest to związany wtedy człowiek wschodu, czyli liczby, które są, to są, macie końcówkę jeden, trzy, cztery, dziewięć, są, jest to człowiek wschodu, więc tutaj, kochani, dla Was kierunki, które są najlepsze, to jest właśnie wschód, północny, północ, południe, południowy wschód. Czyli te kierunki dla Was są najlepsze. Jeżeli ktoś mi powie, a zachód, zachód dla Ciebie, kochanie, nie jest dobry. Czy tam południowy zachód, tamte kierunki są negatywne dla Was. I to jest na całe życie, kochani, więc tutaj mm, zaobserwujcie kompas, kochani, w telefonie i alleluja, zapierniczacie, tak? I chwila, moment, nic to nie kosztuje, a Wy możecie być z serca szczęśliwi, yy, zdrowi, więc warto w to yy, sobie, yy, no, znaczy ściągnąć i chwilę czasu poświęcić. Teraz tak, osoby, które mają zachód, są to osoby, które są związane z zachodem, człowiek zachodu to są, jeżeli końcówka wasza wynosi dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, człowiek zachodu, czyli zachód, półno, północny, południowy zachód i kierunek wschód. To jest kierunek wyjątkowy dla Was, więc to są Wasze kierunki, czyli tak, zachód, zachód północny, południowy zachód i kierunek północny wschód. To są kierunki, kochani, dla Was. Więc tu będziecie się dobrze czuli. Więc jeżeli coś Wam w życiu nie wychodzi, macie cały czas pod górę, no to sprawdźcie. I sprawdźcie też na przykład i w pracy serduszka. Możecie siedzieć w złym kierunku i Wam nic nie wychodzi i tak dalej. Przestawić biureczko, czy tam iść w inną stronę, kochani, patrzcie na przykład na tą drugą osobę w Waszym kierunku, będzie wszystko wtedy Wam szło pozytywnie. Więc serduszka, więc Wam radzę zrobić jakąś zmianę, jeżeli są osoby, które mają takie problemy. I teraz tak, szczury, co tutaj dla Was? No, Wy szczury macie teraz rewelacja, tak? Wasz sektor jest związany z dobrobytem, więc macie gwiazdę osiem. Tutaj dla niektórych, powiem szczerze, jest rewelacja, bo tutaj są dobrobyt, szczęście, bogactwo. Ale z drugiej strony muszę powiedzieć, że jest gwiazda konfliktu też. Czyli możecie mieć jakieś straty przez bliskich, tutaj reputacja, więc tutaj trzeba wziąć dwie strony. Dla niektórych pieniądze będą tak szły, co będziecie chcieli, dacie radę. Tylko z drugiej strony są osoby, które mogą mieć trudności, na przykład też i z prawem. Możliwe, że ktoś Was albo będzie chodziło bardziej o reputację, więc tutaj bym uważała. Tutaj są, no powiem tak, tutaj by, by, by trzeba było nosić ochronę, tak? Ja to zawsze mówię, że w ulu to jest związane i, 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 na, i na zdrowie, ale zawsze to jest też jakaś ochrona, więc tutaj warto, warto też to zainwestować sobie. Na południowym wschodzie, kochani, teraz na południowym wschodzie, i to jest do wszystkich, umieścić sobie w ulu. W ulu tutaj są kłopoty ze zdrowiem, tak? Jeżeli mam mówić zdrowie, na przykład jak ktoś, a są roczniki, które mają problemy teraz ze zdrowiem, to wa- warto to wziąć sobie, położyć takie małe sobie, poszukać tam, poszperać w internecie i to sobie kupić w ulu serduszka, ale też mieć jako bryloczek, mieć, położyć sobie przed łóżkiem Kochani, to jest taka dla Was ochrona. Jeżeli mam mówić, tutaj do Was idzie bogactwo, więc to jest rewelacja. Z drugiej strony muszę powiedzieć, żebyście nie wchodzili w żadne konflikty, ale też uważali na osoby trzecie. To jest takie, kochani, no wiecie, żebyście potem nie mieli żadnych problemów. Teraz tak, osoby, które mają szesnaście, siedemdziesiąt sześć lat, to jest ziemia i drewno. Tutaj muszę powiedzieć, że wy musicie być bardziej ostrożni, jeżeli chodzi o zdrowie, tak? Tutaj osoby, które mają pięćdziesiąt dwa lata, macie przeciętne takie zdrowie, więc tutaj coś was zaboli, to lepiej iść do, do lekarza, nie, kochani, nie czekać. Osoby, które mają dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt cztery i osiemdziesiąt osiem lat, macie stan zdrowia rewelacja. Teraz osoby, które mają szczęście i mogą naprawdę dużo w tym roku zdobyć, to są, o, to jest związane z ogniem, czyli osoby, które mają dwadzieścia osiem lat i osiemdziesiąt osiem lat. Tutaj cokolwiek chcecie, dobrych mentorów, dobrych mm, takich, takie osoby, e, kochani, którzy Wam e, pomogą w rozwinięciu biznesu czy cokolwiek, Wam się uda. Tutaj macie rewelacja. I osoby, które mają metal, czyli są to osoby sześćdziesiąt cztery lata. Tutaj Wy nie powinniście narzekać na kasę, na, na, na szczęście. Teraz tak, osoby, które mają siedemdziesiąt sześć lat i są to związane osoby z wodą. U Was tak naturalnie będzie, kochani. Będzie płynęło, nie to, że Wam będzie brakować czy cokolwiek, tutaj będzie tak naturalnie, tak jak z dnia na dzień, kochani, u Was się działo. Osoby, które mają czterdzieści lat i jest to związane drewno, tutaj ma ostrzeżenie serduszka. No i powiem szczerze, osoby, które mają też i ziemię, ostrzeżenie, dlatego że tu możecie mieć ogromne straty finansowe, możliwe, że coś pochopnie podejmiecie, dlatego tutaj bym bardziej była ostrożna, tak? Nie to, że ktoś ci powie, ty kup sobie te auto, bo jest ci potrzebne. Nie, nie wydawaj pieniędzy, bo to będzie wydanie, tak, kochani, i potem będą wielkie no, straty. Więc tutaj pomału, ostrożnie, żeby inwestować cokolwiek, ja bym nie szła, tak, w tym roku. Dlatego, że ziemia jest y, troszeczkę y, no, naruszona, więc tutaj bym bardziej była ostrożna. Wasz miesiąc, na którym powinniście zwracać uwagę, to jest czerwiec, tak? Więc tutaj bardziej uwaga, bo tutaj macie opozycję z końmi, a koń ma mm, serduszka i jego miesiąc to jest czerwiec, więc tu też bym była ostrożna i na ten miesiąc bym bardziej serca uważała. Więc co, kochani, pamiętajcie, na południowym wschodzie trzymać w ulu, to To jest taka ochrona związana ze zdrowiem, to jest raz. Druga rzecz jest taka, miejcie przy łóżku bryloczki czy cokolwiek, weźcie, zainwestujcie, bo wasze zdrowie, wasze szczęście jest najważniejsze i zwróćcie uwagę na te kierunki, które macie na całe życie. Jeżeli ktoś mi powie, złoty tarot, ja mam na przykład drewno i co, jak ja bym zmienił kierunki, a naprawdę mam źle, wszystko poukładane, czy coś będzie lepiej? Bym powiedziała, że tak, będziesz miał lepiej, tylko wtedy bardziej będziesz dostrzegał sytuacje wasze życiowe, które macie, co się nagle pojawi. Na przykład pojawi się u ciebie kuzyn, powie, ty słuchaj, trzeba zainwestować w coś. Czy tam byś mi pożerował, czy no, różne sytuacje. Dla was już jest klapka, otwiera się, za przeproszeniem i nie wchodzę w to, bo będę miał albo reputację, albo ty mi zniszczysz tą reputację, albo będą jakieś straty. Uwaga też, e, kochani, na osoby ze smoka, smok i wąż, bo oni mają e, gwiazdę choroby, więc też takie osoby mogą przyjść, ale też i na osoby z poznaku konia. Tu też musicie na te osoby zwracać, e, kochani, uwagę. No mogę powiedzieć tylko jedno, że tutaj mm, tygrysy na was będą bardziej inaczej patrzeć, dlatego że no wiadomo, co szczur zrobił. No są różne wersje, ale nie poinformował o wyścigach, czyli oszukał tygrysa. Więc taki tygrys na pewno osoby z poznaku tygrysa, na przykład z lutego, nie dadzą się oszukać, tak? Więc tutaj są różne wersje, a wy wtedy tylko połączcie. Oczywiście czytanie miesięczne z chińskiego też będzie na, na luty, więc kochani, co? Otwierać się, myślimy i zmieniamy kierunki na pozytywne, żeby te szczęście do nas szło, a u was, kochani, idzie. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja wam życzę czego? Ja wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka, szczęścia i widzimy się niebawem.